No elo, elo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam, że ten odcinek jest tak późno, miał być na spolsowanie, ale awaria YouTube'a jakaś w tej podobno centralnej wschodniej Europie podobno, w Niemczech i w Holandii też nie było YouTube'a przez jakiś czas. Coś się działo, awaria w Google. Wszystko wróciło i nagrywam dla was podsumowanie dzisiejszego losowania. No to pierwsza para to jest, jak widzimy, Gladbach City. No raczej City tutaj wygra, choć Gladbach może sprawić niespodziankę. Kolejne starcie to jest Lazio kontra Bayern, czyli Immobile kontra Lewandowski. Bayern raczej bez porażki przeszedł fazę grupową i pewnie. Lazio, no nie obyło się Lazio bez problemów. Myślę, że tutaj Bayern wygra. Chelsea Atletico, no to może być ciekawy mecz. Atletico niezła forma w lidze. No ostatni derby Madrytu przewalili, ale tam forma w lidze jest niezła. A Chelsea, no tak średnio. Może coś tam wygrywają, ale na takie transfery, jakie oni prowadzili w tym okienku, to średnio. Następny mecz to jest Lipsk-Liverpool i to jest bardzo ciekawy mecz. Liverpool, jak wszyscy wiemy, jest już no strasznie przez te kontuzje niszczony. Jest szansa, że Lipsk wygra. No jak się pozbierają, to Lipsk ma szansę. Kolejny mecz Porto-Juventus. No Juventus raczej tutaj awansuje, ale no pod batutą Pirlo Juventus no nie gra zbyt fajnie piłki i nawet nie są liderami Serie A, jak to zwykle się ma w no co sezon. Ale zobaczymy, co się stanie. Porto nawet ładnie grał w swojej grupie. Zajęli drugie miejsce. No, może być ciekawy mecz. Kolejny mecz to jest chyba hit tej rundy. Barcelona PSG. Neymar wraca na Camp Nou. No nie wiadomo, czy wróci, bo wczoraj w meczu z Lyonem jakiś tam uraz poważny miał, że go znieśli z boiska. Podobno ma być kontuzjowany przez 3 miesiące. To nie jest potwierdzone, ale jeśli to będzie prawda, że będzie 3 miesiące leżał, to raczej mecz przegapi. Bardzo chyba dwumecz albo jeden mecz przegapi, już nie pamiętam dokładnie. No, w Barcelonie nie jest też za dobrze. Aktualnie jest tam afera, że niby Puig, Riqui ten młody Puig, to niby tam informacje przekazywał medium i się Koeman wściekł i nazwał go kretem podobno, więc u nich też nie jest za ciekawie.
Kolejny mecz Borussia z Sevillą. No Sevilla w tym sezonie też coś fajnego pokazuje. Jak będą chcieli i powalczą, to mogą awansować. Borussia wczoraj oficjalnie zwolniła swojego trenera Juliana Favre, tam Luciana Favre, już pamiętam jak on się nazywał. I według mediów jego następcą ma być Mauricio Pochettino. Jeśli to będzie się okaże, to no będzie ciekawie. Ale podobno niby to są informacje, że niby asystent ma prowadzić cały zespół do końca sezonu, więc no. Informacje sprzeczne, ale czekamy, to się dowiemy, co się stanie w Dortmundzie. I ostatni mecz Atalanta-Real Madryt. No jako kibic Realu jestem zadowolony. No to nie powiecie, a ale Atalanty nie można lekceważyć, w zeszłym sezonie byli w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, a w tym ograli Liverpool 2-0. Ja się nie boję Atalanty. Jak Real zagra, jak gra w ostatnich trzech meczach z Sevillą, z Gladbach i z Atletico w derbach, to ja się nie boję o wynik. I myślę, że Real awansuje do ćwierćfinałów. No i teraz wam przedstawię moje typy. Gladbach City, no wyjdzie naszym zdaniem City. Lazio Bayern, Bayern. No, tutaj obstawię Atletico. Tutaj obstawię Liverpool. Tutaj Juventus, tutaj PSG, tutaj Sevilla, a tu Real. I zobaczymy, co się stanie. Napiszcie w komentarzu, jakie wyniki wy typujecie. I kto waszym zdaniem wyjdzie z tych, znaczy no awansuje dalej w tegorocznej Lidze Mistrzów. A na razie to na tyle, do zobaczenia i elo.